W Niedzielę Palmową czternastego kwietnia na wareckim rynku w godzinach dziewiąta czternasta odbędzie się Warecki Kiermasz Charytatywny. Ideą kiermaszu jest wspieranie aktywności społecznej organizacji działających w gminie Warka. Wśród zgłoszonych do udziału w kiermaszu są placówki oświatowe, przedszkole samorządowe, szkoły z Michałowa, Wrociszewa oraz dwie wareckie podstawówki, z Nowej Wsi dwie szkoły, Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego oraz filia Szkoły Specjalnej, Koło Wolontariatu Szkoły Podstawowej numer jeden, Stowarzyszenie Made in Bończa, Stowarzyszenie Animator oraz warsztaty terapii zajęciowej. Kiermasz rękodzieła to doskonała okazja, aby stać się posiadaczem niebanalnej ozdoby na wielkanocny stół lub drobnego prezentu dla bliskiej osoby. Robiąc zakupy na kiermaszu, nie tylko wspieramy lokalnych twórców, ale przede wszystkim ich społeczne zaangażowanie. Jednocześnie w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja Biskupa o godzinie jedenastej odbędzie się rozstrzygnięcie konkursu i wręczenie nagród w konkursie na najpiękniejszą palmę wielkanocną.